Produktów, nie produktów, przepraszam, tylko towarów i materiałów. Tutaj zanotowaliśmy spadek z 1 200 000 na 674 tysiące. Natomiast utrzymana została sprzedaż w zakresie podstawowej działalności, czyli przychodów ze sprzedaży produktów i usług. 6 348 tysięcy w tym roku wobec 6 372 tysiące w roku zeszłym. Przy czym uzyskaliśmy dodatkowe przychody ujęte w pozostałych przychodach operacyjnych z dotacji. Część prac, która była robiona w firmie w zeszłym roku, jest obecnie w tym roku refinansowana i w zeszłym roku była refinansowana ze środków Unii Europejskiej. Także jeśli chodzi o koszty działalności operacyjnej, one pozostały na niemal tym samym poziomie co w zeszłym roku, w związku z czym, tak jak już mówiłem wcześniej, firma zanotowała zysk w wysokości 162 280 tysięcy. Jeśli chodzi o zmiany w kapitale własnym, to nastąpiła zmiana w kapitale własnym związana właśnie z zyskiem, który się pojawił, 162 280 zł i 41 groszy. Innych zmian nie było. Jeśli chodzi o rachunek przepływów pieniężnych, to nastąpił spadek środków pieniężnych o kwotę 553 171 zł i 98 groszy, co jest spowodowane przede wszystkim inwestycją w system Fraktus 2.0, która była prowadzona przez spółkę w zeszłym roku, jak również z działaniami związanymi z projektami unijnymi, które były refinansowane w 2010 roku z dotacji. Podsumowując sprawozdanie finansowe, mogę jeszcze raz chciałem przypomnieć podstawowe dane. Na 31 grudnia 2009 suma bilansowa wynosi 4 273 764 zł 45 groszy. Rachunek zysków i strat za rok ubiegły wykazuje zysk netto w kwocie 162 280 280 41 groszy. Zestawienie zmian w kapitale własnym za rok ubiegły wykazuje zwiększenie kapitału własnego o kwotę 162 280 41 groszy i rachunek przepływów pieniężnych wykazuje zmniejszenie stanu środków pieniężnych o kwotę 553 171,98 zł. Sprawozdanie finansowe jest uzupełnione o wprowadzenie do sprawozdania finansowego i dodatkowe informacje i objaśnienia, które są wykonane zgodnie z obowiązującymi przepisami. Sprawozdanie podlegało badaniu przez biegłego rewidenta, który wyraził pozytywną opinię o tym sprawozdaniu.
To znaczy stwierdził, że przedstawione sprawozdanie przedstawia rzetelnie i jasno wszystkie informacje istotne dla oceny sytuacji majątkowej i finansowej badanej jednostki, czyli Makolabu, jak również jej wyniku finansowego za rok ubiegły. Zostało sporządzone we wszystkich istotnych aspektach zgodnie z określonymi w powołanej w ustawie o rachunkowości oraz na podstawie prawidłowo prowadzonych ksiąg rachunkowych i jest zgodne z wpływającymi na treść sprawozdania finansowego przepisami prawa i postanowieniami umowy jednostki. Tyle, jeśli chodzi o sprawozdanie finansowe, sprawozdanie z działalności za rok ubiegły. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie prezesie. Jako kolejny punkt walnego zgromadzenia w dniu dzisiejszym mamy przedstawienie przez Radę Nadzorczą sprawozdania z wyników oceny sprawozdania zarządu z działalności spółki oraz sprawozdania finansowego oraz wniosku zarządu dotyczącego podziału zysku, jak i przedstawienie przez Radę Nadzorczą sprawozdania z działalności Rady Nadzorczej za rok obrotowy 2009 rok. Poproszę zatem przedstawiciela Rady Nadzorczej o przedstawienie tych sprawozdań.
Dziękuję bardzo Pani Przewodnicząca. Rada Nadzorcza spółki MakoLab S.A. w Łodzi na swoim posiedzeniu w dniu 24 maja bieżącego roku dokonała oceny sprawozdania finansowego spółki za rok obrotowy 2009. Dokonała również oceny sprawozdania zarządu z działalności spółki w roku obrotowym 2009, jak również podjęła uchwałę w przedmiocie oceny wniosku zarządu w zakresie podziału zysku. I w wyniku dokonanej oceny w uchwale pierwszej z tego posiedzenia Rady możemy przeczytać, że Rada Nadzorcza w wyniku dokonanej oceny pozytywnie opiniuje i rekomenduje Walnemu Zgromadzeniu Akcjonariuszy zatwierdzenie przedstawionego sprawozdania finansowego spółki za rok obrotowy 2009. W kolejnej uchwale Rada rekomenduje Walnemu Zgromadzeniu Akcjonariuszy zatwierdzenie sprawozdania zarządu z działalności spółki za rok obrotowy 2009 i kolejna uchwała w przedmiocie oceny wniosku zarządu w zakresie podziału zysku. I w tym przypadku Rada również postanawia rekomendować Walnemu Zgromadzeniu Akcjonariuszy przyjęcie wniosku zarządu i przekazanie całego zysku spółki za rok obrotowy 2009 w kwocie 162 280 zł 41 groszy na kapitał zapasowy spółki. Również na tym posiedzeniu Rady Nadzorczej przedmiotem oceny było sprawozdanie z działalności Rady Nadzorczej MakoLab Spółka Akcyjna z siedzibą w Łodzi za rok obrotowy 2009 i w skrócie może powiem, że w trakcie roku 2009 nastąpiły zmiany w składzie Rady Nadzorczej.
Pan Włodzimierz Mrozek, który był przewodniczącym Rady poprzedniej kadencji, która zakończyła swoją działalność 29 czerwca 2009 roku, dalej już nie był członkiem Rady, podobnie pan Piotr Gecen. Na koniec roku 2009 Rada pracuje w składzie pięcioosobowym, przewodniczy pracom Rady pani Sybilla Graczyk, a w skład wchodzi jako wiceprzewodniczący pan Sławomir Jarecki i jako członkowie wchodził pan Rafał Marcinów, pan Jerzy Marek Rudziński i ja, Jacek Michalak. W 2009 roku Rada odbyła 6 posiedzeń. Pierwsze miało miejsce 19 stycznia, potem 7 marca, 28 maja, 24 lipca, 28 września i 22 grudnia. W trakcie tych posiedzeń podjęliśmy w sumie 18 uchwał. Ja nie będę wymieniał, one dotyczyły tego wszystkiego, co było istotne w roku 2009. I dodam jedynie, że Rada nie prowadziła w roku 2009 żadnych kontroli ani postępowań wyjaśniających, wykraczających poza sprawy związane z bieżącą działalnością Rady. I myślę, że to wszystko.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, Pani Przewodnicząca.
Dziękuję bardzo za przedstawienie sprawozdań Rady Nadzorczej. A zatem, proszę Państwa, przystępujemy do podjęcia uchwały w sprawie rozpatrzenia i zatwierdzenia sprawozdania zarządu z działalności spółki za rok obrotowy 2009. Tak jak wspomniałam wcześniej, projekty uchwał macie Państwo dostępne.